Dobry wieczór, witamy ponownie z Grodziska Wielkopolskiego. Jesteśmy po meczu szóstej kolejki PKO Bank Polskiej Ekstraklasy. Warta Poznań, Widzew Łódź 0-1. Witamy trenera gospodarzy, pana Dawida Szulczka. Dobry wieczór, trenerze.
Dobry wieczór.
I proszę o komentarz.
Gratuluję Widzewowi zdobycia 3 punktów. Przed meczem mówiłem, że Widzew zasługiwał na więcej punktów w poprzednich spotkaniach z gry, ale tych punktów nie zdobywał. Dzisiaj chyba my zasługiwaliśmy na jakąś zdobycz, przynajmniej na remis. Natomiast taka jest piłka. Przez 90 parę minut dobrze wykonywaliśmy swoje zadania, założenia. Na dobrym poziomie koncentracji, motywacji. Byliśmy konsekwentni w tym, co sobie zaplanowaliśmy. Mieliśmy dosyć sporo strzałów, szczególnie w tej pierwszej połowie. Tam łącznie w meczu chyba kilkanaście uderzeń było. Musimy pracować jeszcze nad celnością, natomiast sytuacje, które miał Niilo Mäenpää i Adam Zrelak w okolicach 35 minuty, kiedy przyjmował piłkę i bardzo dobrze bramkarz mu skrócił kąt. No na pewno żałujemy mocno, że nic z tego nie udało się strzelić. Jeśli chodzi o końcówkę meczu, no nie możemy po 92 minutach takiej ciężkiej pracy i walki pozwolić na to, że przeciwnik egzekwuje dwa stałe fragmenty gry i dwa razy przegrywamy głowę. Raz jeszcze można pochwalić świetne wyjście w powietrze Zjawińskiego, no ale ta druga bramka, jak się traci gola z biodra w 93 minucie, to no bardzo boli. Myślę, że całościowo nieźle gramy w tych 6 meczach poza Płockiem i te punkty po prostu wrócą. Przyjdą mecze, kiedy my będziemy grali gorzej, a zapunktujemy, bo tak też było na początku, jak tu przychodziłem do Warty, całkiem niezłe mecze, tych punktów było też bodajże po 6 meczach, chyba 6. Natomiast potem w takich meczach stykowych jak z Krakowem czy Górnikiem ta fortuna była po naszej stronie, taka jest piłka. Dzisiaj cieszy się Widzew, my musimy to przełknąć, a przyjdzie za tydzień, miesiąc, może za pół roku mecz taki, że to my strzelimy zwycięskiego gola w 90. minucie.
Dziękuję bardzo, trenerze. Teraz trener jest do Państwa dyspozycji. Jeżeli są pytania, proszę się przedstawić, podać nazwę redakcji. Proszę bardzo.
Trenerze Maciej Wilczewski, Radio Widzew. Chciałem zapytać, czym zaskoczył Wartę Widzew dzisiaj? Czym Janusz Niedźwiedź zaskoczył Pana?
Nie, nie zaskoczył nas. Wiedzieliśmy, że będą grali 3-4-3, ewentualnie z przejściem do 3-5-2. Mieliśmy przygotowane wyjście stoperów. Jeżeli byłoby to na jednej stronie, to wyskakiwałby Stavropoulos. Wiedzieliśmy, że Widzew gra środkiem, że stoperzy czekają na pressing, dlatego stosowaliśmy pauzę. Wiedzieliśmy, że łamią akcję do środka. Chcieliśmy prowokować podania i przecinać to albo przed przyjęciem, albo w momencie przyjęcia. Dużo z tych rzeczy się sprawdzało. Mecz chyba w większych fragmentach toczył się na połowie Widzewa.
W kreowaniu gry też wiedzieliśmy, jak Widzew presuje, dlatego opuszczaliśmy naszą jedną z ósemek albo dwie niżej po to, żeby ich środkowi pomocnicy mieli problem. Też to się sprawdzało, potrafiliśmy ten pressing złamać. Natomiast no, brakowało nam trochę jakości i skuteczności w polu karnym, a Widzew strzelił bramkę po stałym fragmencie gry. My straciliśmy pierwszą bramkę po stałym fragmencie gry w tym sezonie, Widzew chyba jeszcze nie stracił. Więc przyjdzie taki moment, że my strzelimy ze stałego, wygramy w 90, a Widzew straci po stałym. Tak to w piłce bywa. Na przestrzeni całego sezonu to te scenariusze jeszcze będą się powtarzać, natomiast no dzisiaj jesteśmy po prostu bardzo źli, bo każdy ma odczucie wewnętrzne takie, że zasługiwaliśmy na więcej punktów i jest to kolejny taki mecz, bo już takie chociażby ostatnio w Grodzisku graliśmy z Pogonią.
Dziękuję bardzo. Jeżeli nie ma pytań, dziękuję Państwu za chwilę.